Kim jest Jenna? Jenna jest hakerem i oderem. Umawia się z wieloma użytkownikami, jednak gdy ktoś jej odmówi, będzie próbować zbanować konto tej osoby, a nawet znaleźć jej adres I P. Jenna już od kilku lat jest aktywna w społeczeństwie Robloxa. Data jej powrotu szacuje się na siódmego i ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jenna zaczepia tylko dziewczyny, dlatego warto zmienić skina na chłopaka w dniach, gdy Jenna ma wrócić do Robloxa. Nie wchodź nigdy z nią w interakcję, najlepiej jak ją zobaczysz, od razu wyjdź. I nie dodawaj do znajomych w Roblox. Może ona tworzyć też multikonta, albo zapraszać przyjaciółki z takimi samymi skinami do gry, albo żeby chodzili po innych serwerach i szukali ofiar dla niej. Jenna jest typem hakera, który nie psuje gry, a społeczność gry. Jest to trochę skomplikowane, ale myślę, że każdy to powinien zrozumieć. Jenna wraca raz do roku albo co dwa lata, aby społeczność o niej nie zapomniała nigdy. Według was, jest się czego bać? Napiszcie w komentarzach. Jenna jest dość dziwną postacią ze strony osobowości. Jest ona brutalna i niepokojąca. Z wyglądu wygląda na zwykłego gracza, ale specjalnie wygląda jak najzwyklejszy gracz, po to by nikt się jej nie bał i nie uciekał. Jenna lubi to, co robi i sprawia jej to przyjemność. Nikt nie wie, skąd się pojawiła Jenna i z jakiej przyczyny nawiedza Robloxa. Gdy wejdziemy na główne konto Jenny, czyli agirljennifer, ujrzymy na jej profilu nietypową grę. Jeśli w nią wejdziemy i podążymy za śladami krwi, na samej górze wyskoczy nam straszny error. Jest to dosyć przerażające. W tym erroru jest ukryta wiadomość, jaką jest siedem i osiem. Dlatego wiadomo, że w tych dniach Jenna się pojawi. Mamy jeszcze jedno potwierdzenie na głowie pewnego gracza. Jest tam napisana siódemka. Można wspomnieć też o tym, że Jenna jest ukryta na obrazku przed włączeniem gry. Jest to też trochę dziwne. Należy ona też do dość dziwnej grupy, gdzie coś napisała, a tak dokładnie content deleted, co oznacza treść usunięta. Co warto dodać, Jenna pochodzi z Hiszpanii i ma na nazwisko Lopez, co mogą świadczyć jej multikonta lub konta jej koleżanek. Jeszcze nie wiadomo, kogo te konta są, które w tym momencie wam się pokazują.
Co dziwne, gdy wejdziemy w ekwipunek Jenny, możemy dostrzec dziwny przedmiot o nazwie po przetłumaczeniu na polski Jenna cały czas w laptopie, czy coś takiego. Jest to trochę dziwne. Niektóre z tych informacji dostałem od widza pod nickiem Nicolas Łostagan. Jednak dostałem od niego jeszcze jeden film z rzekomą koleżanką Jenny w grze Jenny. Zobaczcie sami. Stworzyłem posta na karcie społeczność, by dowiedzieć się od was, co sądzicie o Jennie, albo czy macie jakieś teorie. Troszkę mnie zaskoczyliście. Przytoczymy niektóre z tych postów i odniesiemy się do nich. W społeczności Roblox pojawiły się różne plotki na temat Jenny, hakerki Roblox i tego, jak ona ma do nas wrócić w dniach siódmego i ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ponieważ główną grupą demograficzną Roblox są małe dzieci i nastolatki, wielu z nich czuje się przerażonych i zastanawia się, czy ich dane osobowe zostaną włamane. Oto prawda kryjąca się za wszystkimi tymi plotkami. Kim jest Jenna dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Jenna Roblox profil konta hakera. Profil Jenny Roblox. Profil Jenny Roblox o nazwie agirljennifer jest rzekomym hakerem, ponieważ powstało doświadczenie Roblox o nazwie agirljennifer Plays. Po otwarciu gry i podążeniu ścieżką śladu krwi wspinasz się na, na wzgórze. Gdy tylko wejdziesz na górę i, i dostrzegniesz jaskini, gra wyświetli czerwono-czarny ekran z napisem treść usunięta i zostaniesz wyrzucony z gry z doświadczenia. Zobacz również siedem osiem siedem osiem siedem osiem siedem osiem siedem osiem w oknie rozłączony. Nie martw się. Jenna lub Jenna agirljennifer Plays nie włamują się do twojego konta Roblox. Nie ma potwierdzenia tego hakera z oficjalnych źródeł Robloxa. I to tylko plotka. Prawdopodobnie po to, aby uzyskać więcej wizyt na grze. Sekcja informacje użytkownika zawiera również treść usuniętą, napisaną w dziwnym tekście, aby zwiększyć czynność przestraszenia. Myślę, że tutaj jest bardzo dużo racji, ale niestety nie mogę pokazać niku tego widza na YouTubie, ale jeśli ktoś chce przeczytać całą wiadomość, to odsyłam na kartę społeczność, pozdrawiam cię widzu, ale przejdźmy dalej. Jenna to dziewczyna hakerka, która została zraniona przez chłopaka, który ją zdradził i przez to chce się zemścić na wszystkich.
Jest to kolejna rzecz do sprostowania. Jenna nie chce się zemścić na wszystkich, a tylko na dziewczynach. Z niejakich powodów chłopaki są bezpieczni. Widz o niku zawirusowany napisał: YouTuber o nazwie Zerofixy nagrał około pięć filmików o Jennie. Jenna ma go w znajomych. Był on aktywny na Roblox Studio około godziny dwudziestej pierwszej. Jenna dzień później, czyli drugiego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie, o godzinie dziewiątej, czyli dzisiaj, grała w grę, która została stworzona w ten sam dzień, co Jenna była aktywna na Roblox. Gra nazywa się Stop Player Push Me Game, a w grze Jenny jest głowa jej byłego chłopaka Zerofixy, więc stwierdzam, że youtuber Zerofixy jest właścicielem konta Jenny. Jest to bardzo prawdopodobna teoria i tak dokładnie dzisiaj było konto Jenny aktywne. Ten moment nagrywania tego filmiku, bo ten filmik nagrywam już dwa dni w sumie, bo chcę się dowiedzieć najwięcej informacji o Jennie, żeby ten filmik był jak najbardziej wiarygodny. No i teraz zasady, jak się chronić przed Jenną i co robić, aby nie zostać przez nią złapany. Najlepiej w tych dniach zmienić skina na chłopaka, albo w ustawieniach konta zmienić płeć na chłopaka. To bardzo dużo pomoże i wtedy Jenna może was nie złapać. Albo dla leniwych po prostu lepiej nie grać siódmego i ósmego lutego, ponieważ wtedy może Jenna was złapać, no i na przykład zbanować konto, jeśli to jest prawda. Oczywiście podsumowując ten filmik, dowiedzieliśmy się bardzo wielu informacji, które mogą się wam przydać. Odpowiadając na pytanie, kim jest Jenna, chyba już znacie odpowiedź. A czy Jenna istnieje? No nie wiadomo. Może to być właśnie na przykład ten youtuber, który nagrał z nią pięć filmików, albo ktoś inny, który mu po prostu pomaga w tym, ale po prostu to jest w ogóle niepołączona sprawa i po prostu to jest Jenna to Jenna. No nie wiadomo, to, tego się jeszcze nie, nie dowiedzieliśmy, ale takie są teorie, więc trzeba je przedstawić. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Spędziłem tym filmem bardzo dużo czasu, więc byłoby mi miło, gdyby zostawił tą łapeczkę w górę, suba i jakiś miły komentarzyk. I może polecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji do końca tego tygodnia. Może się uda, jest to trochę wyzwanie, ale z wami może się uda. Może się uda do końca tygodnia wbić dziesięć tysięcy subskrypcji, więc jeśli chcesz pomóc, to zostaw łapeczkę, suba. No i ja bardzo dziękuję, bo na tym filmie trochę spędziłem czasu, więc do kolejnego filmu na pięćset łapek robimy